Dzień dobry Państwu, witam Państwa na kanale Wróżka Ada i zapraszam do horoskopu na marzec. Zaczynam już nagrywać horoskopy na marzec. Może już, bo już widzę, że na niektórych kanałach panie już nagrywają, ale ja teraz dopiero się za to zabieram, ponieważ dla mnie to jest też przyjemność i rozrywka. To nie jest tak, że ja coś muszę. Bardzo też przy tej okazji, skoro mówię o przyjemności i o rozrywce, też bardzo chciałam Państwu serdecznie podziękować za zaglądanie tutaj na ten kanał, bo, no bo bez Państwa ten kanał nie ma sensu, prawda? Bo to jest właśnie po to, żeby komuś umilić życie, może, może coś pokazać, może mm, zachęcić do jakiejś refleksji. I wszystkie te horoskopy, które są tutaj na kanale, to są horoskopy ogólne, to są rozkłady ogólne, one z reguły trafiają, jeżeli chodzi o trafność przewidywania, tylko do jakiejś konkretnej grupy osób. Tutaj nie ma możliwości, żeby pasowało to do wszystkich. Wobec czego proszę brać tylko to, co z Państwem rezonuje, a co nie odpowiada Waszemu życiu, co jest Wam zupełnie jakoś obce, to proszę to po prostu zwyczajnie pominąć. Dzisiaj zapraszam na horoskop wszystkie osoby urodzone w znaku lwa, po to, żebyśmy się dowiedzieli, jakie energie do lwów mogą przyjść w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Lew, marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jakie energie, jakie wydarzenia, co może być istotnego, co może być ważnego dla, dla Was, drogie lwy, w marcu tego roku, na co należałoby zwrócić uwagę, co się będzie działo w uczuciach, co w relacjach, nie tylko uczuciowych, takich partnerskich, ale w ogóle w relacjach Waszych z bliźnimi, z innymi osobami, co w sferze pracy, finansów. O wszystko to dla lwów bardzo prosimy tarota o odpowiedź w tym czytaniu. Lew, marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dla najwyższego dobra wszystkich oglądających i słuchających.
Na początek zobaczmy, jakie tutaj będą energie ogólne dla lwów w marcu tego roku. Karta gwiazdy już zaczyna się bardzo dobrze. I karta słońca jeszcze lepiej, czyli drogie lwy, wasza karta z arkanów wielkich już się tutaj pokazała, więc jest duża szansa na to, że będzie Wam po prostu świetnie szedł ten marzec. I co mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o te karty? Karta gwiazdy jest kartą właśnie taką mówiącą o tym, że będziecie pod opiekuńczymi skrzydłami wszechświata, tak to można ująć. Jest to też taka energia, która prowadzi Was tam, gdzie powinna zaprowadzić. Często w dawnych czasach, a może i też jeszcze w niektórych zakątkach świata, gwiazda prowadziła, tak? I tutaj właśnie ta dobra gwiazda Was prowadzi. A Wasze życie oświetla słońce, które powoduje, że wszystko wzrasta, wszystko kwitnie. I jest tutaj zapowiedź zarówno takiego dobrego poprowadzenia przez wszechświat, również dobrego załatwienia różnych spraw, czy też zakończenia różnych spraw, przeprowadzenia różnych spraw, bo to może być tak, że jakieś sprawy jeszcze są z wcześniej, prawda? Albo one będą w trakcie tego marca dla Was, drogie lwy, się tutaj pojawiały. I Wy będziecie umieli w tych różnych sprawach radzić sobie dzięki opiece właśnie tej energii gwiazdy oraz dzięki opiece słońca. Nie zabraknie Wam także takiego bardzo mądrego i racjonalnego spojrzenia na, na świat i na ludzi. Król Mieczy zapowiada taką umiejętność, taką możliwość, żeby bardzo tak krytycznie, ale nie na zasadzie krytykowania, tylko krytycznie w znaczeniu racjonalnie spojrzeć na sprawy, które będą Was dotyczyć, na sprawy, na ludzi, na wydarzenia. Może będzie też taka potrzeba, żeby rozwinąć jakieś idee, jakieś pomysły. To też jest możliwość nawiązania komunikacji z kimś albo przedstawiania siebie, swoich pomysłów, swojej osoby gdzieś na szerszym forum. I tutaj te energie gwiazdy i słońce będą Wam bardzo, bardzo mocno sprzyjały, drogie lwy, w marcu tego roku. I zobaczmy, co w sferze uczuciowej. Uczucia Lew, marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Uczucia, lew, marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co w uczuciach, co w relacjach takich związkowych, partnerskich, ale też takich z członkami rodziny, z przyjaciółmi, z osobami, z którymi się stykacie, czy w miejscu pracy, czy też w jakimś innym miejscu, gdzie przebywacie i te kontakty są, i te relacje są po prostu częste. Co w relacjach, co w uczuciach, lew, marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I patrzymy, o, tutaj dwie karty już, więc weźmy te dwie karty. Zobaczmy, co Wam tutaj tarot zapowiada na marzec w sferze uczuciowej. I od razu rozłóżmy karty tutaj, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, praca, finanse, sprawy zawodowe, marzec, lew dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Praca, finanse, sprawy zawodowe, marzec, lew, lew, marzec, sprawy zawodowe, finansowe, marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tutaj piękne energie dla Was się pokazują, drogie lwy. Zresztą w lutym też nie mieliście chyba na co narzekać, z tego co pamiętam. Bardzo były to piękne karty. Przyjrzyjmy się w takim razie sferze uczuciowej. Tutaj sfera uczuciowa przedstawia się bardzo, bardzo, tak powiedziałabym, obiecująco i zachęcająco dla wszystkich lwów. Myślę, że też zarówno jeżeli chodzi o te osoby, które są już w związkach, albo też zarówno też te, które dopiero takiego związku oczekują, poszukują, bądź są na początkowym etapie takiego związku. Bo tutaj mamy karty, które wskazują na to, że spotkacie swoją miłość, miłość swojego życia albo miłość waszego życia, z którą jesteście. Jeszcze bardziej w marcu okaże się tą osobą, która jest godna tego, żeby nazywać ją czy jego partnerem takim na, na długie, długie lata, o ile nie na całe życie, o czym mówi król Pentakli, jako energia osoby, która jest godna zaufania, która jest stabilna, stateczna, która jest właśnie tym takim docelowym partnerem. Ale Tutaj Królowa Kielichów mówi właśnie o tym zakochaniu, tutaj niezależnie od tego, czy to mężczyźni, czy kobiety oglądają, tutaj Królowa Kielichów ma znaczenie spełnienia uczuciowego, czyli że będzie ta miłość, że spotkacie tę miłość. Może to początkowo być taki jakiś romans, bo tutaj rycerz kielichów mówi często o romansie, ale kto wie, dla niektórych z Was może ten romans, może ten flirt, może to taki początek jakiegoś zauroczenia, czy, czy związku takiego, który jeszcze nie do końca jest takim pewnym. On się w marcu okaże, że jednak to jest ten właściwy mężczyzna, czy ta właściwa kobieta i dla Was będzie tutaj to źródłem po prostu bardzo wielu i atrakcji, bo tutaj mamy trójkę kielichów, więc zabawa, ale też ogromnego zadowolenia i poczucie takiego zwycięstwa, że nareszcie coś mi się układa w tej sferze uczuciowej. Może nie tyle coś, co po prostu ja tutaj zdobywam poczucie takie, że mój partner czy moja partnerka to są właściwe osoby. W relacjach takich niekoniecznie partnerskich marzec dla lwów będzie też czasem bardzo dobrych relacji z tymi innymi osobami. Tutaj możecie razem współpracować, możecie razem, jeżeli to ma dotyczyć osób na przykład z rodziny, możecie razem spędzać czas na jakichś spotkaniach, czy też to są, to mogą być też spotkania z przyjaciółmi. Tutaj jest naprawdę karta dobrej zabawy, celebrowania szczęścia, zadowolenia, czegoś, co może jakiś projekt się uda, czy, czy razem coś robicie i będziecie razem świętować. Bardzo piękne, takie bardzo optymistyczne i bardzo pozytywne uczuciowo są te karty dla Was, drogie lwy, no ale zresztą gwiazda i słońce Wam tutaj przyświeca, więc nie ma się co dziwić. I zobaczmy, co jeszcze tutaj dla, w sferze uczuciowej dla lwów na ten marzec karty podpowiedzą, co dopowiedzą jeszcze właściwie. Uczucia, lew, marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Sfera uczuciowa, relacyjna, lew, marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
I zaraz zobaczymy. Dziewiątka buław. Gwiazda, znowu potwierdza się tutaj to mm, świetne prowadzenie i bycie pod dobrą gwiazdą dla Was, drogie lwy. Mag, też bardzo mocna energia, taka mówiąca o tym, że będziecie dostrzeżeni. No i as e, mieczy. As mieczy i przy karcie zwycięstwa. E, możliwe, że tutaj właśnie będziecie świętować coś razem. To, to może być nawet zapowiedź tego, że mogą to być jakieś zaręczyny, czy nawet to może być jakaś zapowiedź, nie wiem, wspólnego zamieszkania, czy jakiegoś takiego przypieczętowania tego związku. Dziewiątka buław mówi tutaj o tym, że trzeba będzie trochę może i powalczyć, może o te uczucia tej drugiej strony i nie ma co się tutaj bardzo tym przejmować, że będzie iskrzyło, bo też dziewiątka buław mówi o tym, że jest bardzo to czas taki energetyczny. Buławy to jest ciepło, to jest, to jest bardzo dużo energii, bardzo dużo witalności, więc tutaj też mogą to takie być, to może być zapowiedź takich nie tylko wzdychań uczuciowych, ale też takiego bardzo zmysłowego okresu w Waszym życiu. I tak jak powiedziałam, karta gwiazdy, która tutaj Wam sprzyja, pokazuje, że rzeczywiście zwłaszcza ta opiekuńcza energia będzie dotyczyła spraw uczuciowych w marcu dla Was, drogie lwy. Mag jest taką energią, która mówi o tym, że pokażecie innym, być może właśnie tym partnerom, partnerkom, albo też innym osobom, z którymi jesteście związani w jakiś sposób jakimiś relacjami, pokażecie siebie ze swoimi talentami, pokażecie, że jesteście osobami, z którymi warto się przyjaźnić, warto być w bliskich relacjach, bo dzięki Wam świat staje się po prostu lepszy, weselszy, przyjemniejszy. Poza tym macie, tak jak powiedziałam, macie tutaj różnego rodzaju też uzdolnienia, więc mogą to być uzdolnienia albo przywódcze, albo też takie, że ja potrafię Ciebie zrozumieć, ja potrafię z Tobą pójść, coś zrobić i możesz na mnie polegać. To mogą być tego typu historie. I tutaj karta, tak jak powiedziałam, karta asa, asa mieczy może zapowiadać jakąś, jakieś przypieczętowanie czegoś, tak? Jakiegoś, jakiejś relacji czy jakiegoś związku. Często mówi właśnie o podpisywaniu umów, więc może, nie wiem, No może to być na przykład jakieś wspólne zamieszkanie bądź jakaś inna kwestia. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, to również pierwsza połowa, pierwsza połowa marca jest bardzo, bardzo pozytywna tutaj dla Was, drogie lwy. Troszkę gorzej jest w drugiej <laughs> połowie marca, ale nie znaczy to, że jest coś złego. Bardziej te karty ostrzegają, bardziej zaraz do nich przejdę, niż wskazują na jakieś realne zagrożenia. Karta cesarza mówi o tym, że albo Wy sami, albo Wasze otoczenie będzie bardzo dobrze radziło sobie w sytuacji związanej z realizacją obowiązków w pracy, czy też z kończeniem różnych spraw, czy też z zarządzaniem, jeżeli chodzi o różnego rodzaju obowiązki nawet na najmniejszym stanowisku, na najmniej jakimś takim eksponowanym stanowisku. Po prostu będziecie sobie bardzo dobrze radzili w tym, w tym wszystkim, czego od Was wymaga sytuacja pracy. Możecie też liczyć na to, że Wasze tutaj starania i Wasze umiejętności zostaną dostrzeżone przez kogoś ważnego, przez kogoś decyzyjnego. I to wsparcie będzie Wam towarzyszyło. Zresztą to wsparcie z energii głównych, patrząc na Słońce i na gwiazdę, gwiazdę, one, ono Wam będzie towarzyszyło przez cały miesiąc. To nie jest tak, że, że tutaj Wam się nagle w połowie coś urwie, nie. Ale karty ostrzegają przed kimś, kto może być wobec Was nielojalny, ktoś, kto może rozsiewać jakieś plotki albo mm, chcieć na przykład podważyć w oczach na przykład kogoś ważnego w środowisku pracy, podważyć Wasze zdolności czy umiejętności, przez co Wy możecie, przynajmniej niektórzy z Was, martwić się bardzo z tego tytułu, z tego powodu. I te karty, one ostrzegają, dlatego że ostrzegają przed takim nadmiernym martwieniem się. Tutaj trzeba po prostu racjonalnie spojrzeć na sytuację, czy rzeczywiście ja mam sobie coś do zarzucenia. O tym mówi energia Króla Mieczy. Zastanów się bardzo racjonalnie, bardzo spokojnie, spójrz krytycznie na siebie, na swoje otoczenie, czy rzeczywiście to jest tak, że to Ciebie dotyczy. Może być tak, że ktoś jest zazdrosny o Twoje na przykład czy zasługi, czy umiejętności, czy też sukcesy. I dlatego stara się w sposób nieczysty, bo o tym mówi siódemka mieczy, nieczysty, pokazać Ciebie w oczach innych. I takie zamartwianie się jest niepotrzebne. Trzeba użyć siły swojego rozumu, wierzyć w opiekę wszechświata, która jest tutaj, szczególnie w marcu dla Was, i po prostu nie przejmować się tym, tylko spróbować albo racjonalnie przedstawić, jeżeli jest co przedstawiać, bo czasami nie warto dyskutować z różnymi argumentami, albo też po prostu przemilczeć pewne kwestie, bo, bo, bo nie, nie o wszystkim, nie ze wszystkiego trzeba się tutaj tłumaczyć. Zresztą, tak jak mówi francuskie przysłowie, qui s'excuse s'accuse, czyli kto się tłumaczy, ten się oskarża, więc, więc może czasami warto takiego kogoś nielojalnego gdzieś tam zostawić na boczku i wtedy sprawa, jeżeli będzie widział, czy widziała ta osoba, że nie reagujemy, no to wtedy sprawa się po prostu rozejdzie po kościach, jak to się mówi. Co jeszcze w sprawach zawodowych, finansowych dla Was, drogie lwy, na marzec? Na marzec. Zawodowe sprawy finansowe na marzec. O czym tu jeszcze dobrze, żebyście pamiętały, drogie lwy. Królowa Buław. Działanie. Działajcie i wiedzcie o tym, że macie tutaj potężnych protektorów obok siebie, ale też macie bardzo dużą wiedzę i umiejętność pokazania siebie właśnie z jak najlepszej strony i osiągania sukcesu, ogromnego zadowolenia. Tutaj jest karta dziesiątka, dziesiątki kielichów, która mówi o bardzo dużym takim uczuciowym zadowoleniu, o takiej dumie wręcz z tego, co ja potrafię. I mamy tutaj właśnie piątkę, piątkę mieczy przy siódemce mieczy. Więc uważajcie jedynie na to, żeby właśnie, ponieważ Wam dobrze będzie szło, żeby ktoś zazdrosny Wam tutaj nie chciał zaszkodzić. Staracie się unikać wchodzenia w jakieś konflikty, jakieś dyskusje niepotrzebne, bo to jest Wam zupełnie niepotrzebne i, i może, może Wam tylko zaszkodzić, a nie pomóc. I co jeszcze tutaj może tarot powiedzieć? Słońce. Opieka słońca, czyli naprawdę jest to niebywałe, że aż dwukrotnie pojawiają się w rozkładzie Powtarzają się w zasadzie te energie główne, prawda? I słońce, i, i gwiazda. Słońce i gwiazda tutaj się powtarzają, więc tu w życiu uczuciowym prowadzić Was będzie dobra gwiazda, a słońce spowoduje, że wszystkie jakieś nikczemności, czy knowania czyjeś, czy jakieś czyjeś um, nieprzychylne zdanie, to wyjdzie na jaw. Światło, światło słoneczne oświetli tak, naświetli tak sprawę, naświetli tak Wasze y, umiejętności, wasze, wasze, wasze działania, Wasze możliwości, że tutaj nie będzie cienia wątpliwości co do tego, kto naprawdę jest wart y, y, tego, żeby go nazywać, nie wiem, czy dobrym pracownikiem, czy że y, ten, ta osoba jest y, osobą godną zaufania. Także przepiękne macie tutaj karty. Naprawdę y, marzec dla Was, drogie lwy, to jest po prostu no, no przepiękny. Bardzo, bardzo się z tego cieszę i no, życzę, żeby Wam się to wszystko tutaj pięknie właśnie tak poukładało. Zobaczmy, jakie podsumowanie karta opiekuńcza Wam tutaj jeszcze podpowie. Radę albo, albo podsumowanie poprosimy dla lwów na marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Lew, marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla lwa. Karta opiekuńcza. Co tu jeszcze możemy się dowiedzieć dla Was, drogie, drogie lwy, oprócz tego, że będzie super. Kontakt. Karta nazywa się Kontakt. Skontaktuj się z kimś dla Ciebie wyjątkowym. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić. Czyli, drogie lwy, podboje miłosne. Podboje miłosne w marcu. Będzie wiosna niedługo. Zadbajcie o swoje ukochane osoby. Życzę Państwu spełnienia wszystkich marzeń, żeby słońce każdy dzień Wam oświetlało, a żeby gwiazda, dobra gwiazda Was prowadziła. Tak jak tutaj tarot pokazuje. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.